Witam na dworcu, czekam na pociąg i jeszcze odnośnie biletów sprawdziłam. E, najbardziej odległy termin, e, jakie są ceny biletów, czyli za miesiąc. E I C Panorama z Wrocławia do Warszawy dwieście czterdzieści dziewięć złotych pierwsza klasa, sto siedemdziesiąt pięć złotych druga klasa. Pendolino też dwunastego lutego trzysta cztery złote i pierwsza klasa i druga klasa sto dziewięćdziesiąt dziewięć. I to jest najpóźniejszy termin od dziś e, e, za miesiąc, czyli e, nie da się kupić taniej. E, mamy tutaj na dwudziestego drugiego stycznia, e, czyli za kilka dni, dwieście dwanaście złotych pierwsza klasa i sto dziewięć czterdzieści pięć druga klasa, czyli nie ma czterdzieści dziewięć złotych. Następny termin dwudziestego dziewiątego stycznia, e, też Pendolino, Wrocław, Warszawa, sto sześćdziesiąt siedem złotych pierwsza klasa, osiemdziesiąt pięć druga klasa. E, I dalej piętnastego stycznia trzysta cztery złote pierwsza klasa, też Pendolino i sto dziewięćdziesiąt dziewięć druga klasa, Wrocław, Warszawa. E, czterdzieści dziewięć złotych nie znalazłam, będę szukała, chciałabym się przejechać, bo marzę Wrocław, Warszawa i nigdy mi się to nie zdarzyło, Wrocław, Warszawa, ani na, na odwrót Pendolino nie jechałam i nie mogę znaleźć. E, być może są to bilety Warszawa-Katowice albo Warszawa-Kraków. Bilety po pięćdziesiąt złotych ja nie znalazłam. Tak jak mówiłam wcześniej, napiszcie, czy macie takie w ogóle bilety, czy udało Wam się kupić. Ja jeszcze popatrzę na inne kierunki, no ale co mi inne kierunki dają, skoro ja nie chcę tam jechać. Mnie interesuje mój kierunek i tam nie ma po pięćdziesiąt złotych żadnych. Pendolino nie ma nawet po pięćdziesiąt złotych T L K, tylko osiemdziesiąt dwa złote chyba jest Warszawa-Wrocław i Wrocław-Warszawa, także no będę jeszcze szukać. Wierzę, wierzę w to, że teraz jak się rozdmuchało tą sprawę, że może się coś zmienić, jakieś może będą promo, natomiast pięćdziesiąt złotych nie ma. Że autobusem Wrocław-Kłodzko, pokażę Wam bilet, ile kosztuje przejazd. dwadzieścia dwa złote, natomiast kolejami dolnośląskimi kosztuje dwadzieścia osiem czterdzieści albo dwadzieścia osiem trzydzieści, coś takiego też Wam pokażę. I porównajcie sobie, wiem, że wygodniej jest pociągiem, ale jeżeli ktoś bardzo często jeździ, a czasem codziennie, to jest bardzo duża oszczędność. Drożyzna, LOT wypowiedział wojnę, to znaczy nie wypowiedział, tylko że to się tak skumulowało. Ceny były od lat takie.
Tylko teraz, jak ja zaczęłam porównywać, później w telewizji zaczęli porównywać w wiadomościach, gdzieś w internetach, wszędzie zaczęli porównywać wszyscy. Okazało się, że samoloty są tańsze. Dużo komentarzy miałam, a obsługa samolotu to nie jest tyle osób, co pociągu. A ja Wam powiem, że no, ja nie pracowałam w obsłudze samolotu i nie wiem dokładnie, ile jest osób. Natomiast z tego, co obserwuję z obserwacji, bo latałam tyle lat po świecie, w obsłudze takiego Dreamlinera może być około dziesięciu osób, ośmiu, dziesięciu osób, a gdzie jest czterysta miejsc na czterystu pasażerów, a też z cateringiem oczywiście, no bo to z poczęstunkami, a w pociągu, gdzie jest e, powiedzmy pięć wagonów po osiemdziesiąt miejsc, to, e, to będzie też czterystu pasażerów, e, na przykład wraz z wagonem e, gastronomicznym, a obsługi e, jest około cztery osoby. Także e, lot ma większy wydatek. No czasami w obsłudze w pociągu może być pięć osób, ale nie na cztery wagony, tylko wtedy na osiem wagonów, tak? Czy tam dziesięć wagonów, dwie osoby z obsługi albo trzy w pociągu. Ale mówię, jakby naprawdę były cztery czy pięć wagonów, to są dwie obsługi do sprawdzania, powiedzmy, biletów i w wagonie gastronomicznym na przykład jedna albo dwie osoby. Jeszcze maszynista bym zapomniała w pociągu, tak? A w samolocie zawsze jest dwóch pilotów, od czterech do ośmiu stewardess, ponieważ zależy, jaki to jest, no, jaka wielkość samolotu, ale jak w Dreamlinerach to jest około chyba osiem osób z załogi plus dwóch pilotów. To jest no dziesięć, osiem, dziesięć osób i to jest, można powiedzieć, że dwa razy więcej e, niż w pociągu e, przy tej samej ilości osób. E, rozumiem, że e, bo tutaj ktoś porównywał, ja znajdę ten komentarz, go wkleję. E, dobra, no to jeżeli chodzi o samolot, e, że jest, e, ktoś napisał, że jest mniej do obsługi. No tutaj personelu jest więcej. Teraz e, samolot musi zapłacić opłaty lotniskowe, e, na przykład wejście do rękawa, a jeżeli nie, no to jest autobus. To są też koszty dowiezienia. E, do tego obsługa samolotu. Nawet na moich filmach e, najlepiej widać, e, jak leciałam Katarem albo Emiratami, mm, to widać, bo tam były kamery dookoła samolotu i widać wszystko na monitorach, co się dzieje. Tak, przywiezienie cateringu, Mechaników jest dużo, bo muszą przejrzeć, tak, samolot. Wypakowanie walizek, to są kolejne osoby. Powiedzcie mi, czy w pociągu są osoby do wypakowywania walizek. Ja wiem, że na, jak się już pociąg kończy bieg, no to są mechanicy, są różni, jest to samo, ale mówię, że tak e, ogólnie nie. Wydaje mi się, że do obsługi samolotu jest bardzo, bardzo dużo osób, e, bo to nie jest e, naziemny transport i tutaj wymaga większej kontroli. Do tego kontrolerzy lotów i tak dalej. Bardzo, bardzo dużo do obsługi. No tutaj już o kasach, o obsługach, check-in i tak dalej to nie mówię, dlatego że dużo jest też biletów się kupuje przez powiedzmy internet, tak jak lotnicze i kolejowe, ale tutaj jak ja idę, kupię sobie bilet, jak nie kupię sobie w kasie na pociąg, to kupuję sobie przez internet i idę do pociągu, wsiadam, nie przechodzę przez jakąś bramkę dwa razy, że najpierw mam sprawdzany bagaż, a później mam sprawdzany bilet, druga kolejna taka odprawa. LOT jest polskim przewoźnikiem, tak jak Intercity, którzy mają dofinansowanie ze Skarbu Państwa. Natomiast jak mówicie, jakiś tam Ryanair, Wizz Air może sobie na to pozwolić. No właśnie, dlaczego sobie może na to pozwolić? Bo nie jest aż tak bardzo nastawiony na zyski, bo wcale nie trzeba aż tak bardzo czerpać zysków, żeby mieć te zyski, tylko można naprawdę tanimi biletami. Słuchajcie, co jest łatwiej? To takie porównanie dam. Ja wiem, to są moje porównania, wy macie swoje porównania, że ktoś mi tutaj pisze, że ja nie mam w ogóle racji. Słuchajcie, jeżeli wy prowadzicie firmę prywatną i nie macie dofinansowania do biletów, do niczego, to i obniżacie te ceny, chcecie, chcecie przyciągnąć ludzi i naprawdę macie wszystkie miejsca w samolocie zajęte, mimo tego nie dostajecie żadnych dotacji. A teraz firmy i puszczacie tanio bilety i macie cały samolot. A teraz firma, która mimo tego ma dotacje, daje drogo bilety, jeszcze jest finansowana przez państwo, to tym bardziej tańsze byłyby bilety, powinny być, niż w prywatnym przewoźniku, tak? Prywatny przewoźnik może sobie pozwolić na obniżenie cen, gdzie finansuje wszystko sam. A taki LOT, czy nie wiem, P K P Intercity, Nie może sobie pozwolić na obniżkę cen, mimo tego, że ileś tam siedemdziesiąt ileś milionów, siedemdziesiąt pięć milionów w tym roku dostało dotację do biletów, żeby nie podnosić cen. Teraz chyba po tej aferze, albo nie wiem, ale ogólnie dostaje dotacje bardzo dużo milionów rocznie i podnosi mimo tego ceny, to o co chodzi? Czyli łatwo jest sprawdzić, że prywatna firma ma mniej pieniędzy, bo nie ma dofinansowań, a takie spółki państwowe mają bardzo dużo pieniędzy, bo mają swoje pieniądze, gdzie jest monopolistą, Intercity jest monopolistą i LOT też, polski powiedzmy, jest monopolistą i mają te dotacje i LOT może obniżyć cenę, a Intercity nie, a mają jakby na tych samych zasadach, ale LOT ma więcej wydatków, bo samolot nawet jak ktoś się nie zna, no to samolot jest, jest trudniej utrzymać niż taki pociąg. Bo wiecie, że biznes samolotowy polega na tym, że ten samolot nie może stać na płycie, musi cały czas być w powietrzu. Jeżeli samolot stoi za długo, to firma jest bardzo stratna. Tutaj, i to jest no, pojedynczy taki samolot, tutaj pociągi moim zdaniem coś się zepsuje, wagon można odłączyć, ale pociąg jedzie, a tutaj samolot się zepsuje i koniec. Strata jest dla firmy, samolot nie jest tani i wszystko jakby, no to co lotnictwo mogłoby zarobić, firma lotnicza, to nie zarobi tego, tak? I tak samo nie może długo stać samolot na płycie, bo to są straty, tak? Jeżeli jest w powietrzu, to, to zarabia. No i e, może tanio bilety, tak? Dać. E, teraz jak leciałam lotem, no niestety, ale mniej, e, no około pięćdziesięciu miejsc było zajętych e, i bilety były no naprawdę niedrogie, bo były tańsze niż Intercity proponuje. I nie było chętnych, tak? E, I nawet daje tanio LOT. W takim razie, kiedy nie ma tyle chętnych, to LOT powinien dać, a po trzysta, po pięćset bilet, to nawet ta połowa pasażerów by nadrobiła <laughs> za wszystkich, tak? Ale nie patrzą na to, dostają dotacje, stać ich, tak? A tutaj firmę też stać. Dostają dotacje Intercity i mogłoby wcale biletów nie podnosić, bo to są już takie ceny, że i ile ludzi by jechało, bo y, bilet za trzysta, a bilet za pięćdziesiąt albo za osiemdziesiąt, to no, pojechałoby dwóch pasażerów więcej i by na to samo wyszło. A tak to nie pojedzie tych pasażerów tyle, po, poje, pojedzie garstka. Dzisiaj właśnie mm, pokazywałam Wam Pendolino, gdzie w, w jednym wagonie były tylko dwie osoby. Słuchajcie, piąta pięćdziesiąt cztery stoi Pendolino. Mimo cen ludzie jeżdżą nadal, ale pojedyncze osoby.
Pociąg P K Karkonosze. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Pendolino do Warszawy trzysta cztery złote. No, na dzisiaj sprawdzałam cenę, jakbym chciała dzisiaj jechać, trzysta cztery złote czy trzysta dziewięć złotych. I dwie osoby w wagonie, tam dalej wchodziło trochę osób, no nie powiem. pięćdziesiąt osób na cały pociąg. No może to się opłaca. Może to się opłaca, bo jeżeli miałoby być po pięćdziesiąt złotych, to, a jest po trzysta, no to już jedna osoba płaci za sześć osób. Wsiądzie pięćdziesiąt osób, to jest pięćdziesiąt osób zapłaci za trzysta osób. Myślę, że to jest opłacalne dla firmy i stąd takie ceny. Będziemy maglować te ceny chyba do końca życia, bo to jest naprawdę problem. Wiecie, ile dostałam wiadomości od różnych osób e, o tych cenach. E, pani napisze, pani napisze, pani to umieści, moje komentarze i tak dalej. Jeżeli mi się to uda, to umieszczę to i wam pokażę. Ludzie mają dość. E, no będziemy na bieżąco, będę wrzucać co, co taniego. No na przykład teraz autobus. Porównuję koleje dolnośląskie, autobus, który jeździ po Dolnym Śląsku i pokażę wam, no to już pokazałam wam te bilety, tak? osiem złotych różnicy, e, więc e, w skali miesiąca dwadzieścia dni do pracy, jak ktoś jedzie, to no to jest sto sześćdziesiąt złotych. No ale przeważnie ludzie sobie kupują miesięczne bilety, więc y, to też już tak nie można liczyć. No ale no, rozumiecie, że nawet kilka przejazdów może się opłacać. Koleje dolnośląskie też w końcu zbankrutują, bo są bardzo drogie i naprawdę dwa razy w roku podnoszą ceny. Intercity to samo sobie strzela w kolano, także to się okaże po jakimś czasie. Nigdy w historii nie zdarzyło mi się tak dużo płacić za bilety, to znaczy ja nie płacę za bilety teraz tak drogo, bo jak będzie coś drogiego, to po prostu nie kupię tego biletu, polecę samolotem. Ale y, gdyby nie było takiej perspektywy samolotu, autobusu, no to y, tragedia po prostu. <laughs> To bym nie dojechała, tak to sobie przynajmniej polecę samolotem, jak będę musiała. Myślę, że to są takie moje przemyślenia. Myślę, że to na tyle. Możecie mnie subskrybować, zostawiać lajki, oglądajcie filmy, słuchajcie, oglądajcie filmy. Tak, ostatnie były z Łotwy, bardzo fajne. Z Litwy byłam w Austrii i w Niemczech ostatnio. W tym roku, w zeszłym roku. W zeszłym roku byłam w Wietnamie, w Albanii, na Węgrzech, więc byłam w kilku krajach, więc możecie sobie na bieżąco oglądać filmy. No i w poprzednich pięćdziesięciu tam krajach oglądajcie. Może nie mam tyle wszystkiego na kanale, ale jest dużo filmów. Naprawdę polecam Francja, zakładka, są filmy z Paryża, Holandia, Amsterdam. To są moje takie najfajniejsze, uważam, filmy. Takie bardzo ciekawe, ciekawe miejsca. No też możecie sobie jakieś tam Karaiby obejrzeć, czy z Azji mam trochę też filmów, także polecam i wszystkiego dobrego. Zimno się zrobiło, czekam na pociąg, nie ma nikogo, koleje dolnośląskie jak zwykle się spóźniają, są najdroższe. I jeszcze Wam opowiem w innym filmie, zobaczymy, co się będzie działo dalej na rynku. A wy piszcie komentarze, czy zauważyliście jakieś zmiany cen. No ja na razie nie, chcę być uczciwa, screeny porobiłam, nie ma, nie znalazłam po pięćdziesiąt złotych Pendolino, ale będę szukać, zależy mi, chciałabym się przejechać. Także trzymajcie się, wszystkiego dobrego, pozdrawiam z Kłodzka, z peronu, zaraz mam pociąg, wszystkiego dobrego, pa pa.